Mój ukochany synu, posłuchaj uważnie tego, co ci teraz powiem, bo nic, co dociera do twoich uszu w tej chwili, nie dzieje się przypadkiem. Każde słowo, które dotyka twojej duszy, zostało przeze mnie starannie wysłane. To wezwanie prosto z mojego serca do twojego. Szukałeś znaków, potwierdzenia, że nie podążasz tą drogą pełną zakrętów i niepewności samotnie. A dziś przychodzę, by potwierdzić, nigdy nie szedłeś bez mojego towarzystwa. Od początku byłem przy tobie w noce, gdy nadzieja zdawała się gasnąć, i w poranki, gdy strach próbował zawładnąć twoim sercem. Gdy rozpętały się burze, a zgiełk świata zagłuszył twoją wiarę, nie pozostałem nieobecny. Byłem tam, w milczeniu, przygotowując każdy krok twojej drogi, koordynując niewidzialne ruchy, ustawiając ludzi i okoliczności, które w odpowiednim czasie skrzyżują się, by odsłonić to, czego jeszcze nie widzisz. Teraz nadszedł czas, by odsłonić odrobinę zasłony. Ta chwila nie jest zwyczajna, to zaplanowane spotkanie nieba z twoją duszą. Znam głęboką tęsknotę, która wibruje w tobie, pragnienie zrozumienia tego, co cię czeka. Znam pytania, które pojawiają się w twoich myślach, gdy nikt inny nie słucha. Co się stanie? Dlaczego wszystko wydaje się tak długie? I dlatego mówię do ciebie teraz. To, co ma nadejść, jest wspanialsze niż wszystko, co już minęło. Ciężkie dni, cichy ból, długie oczekiwanie, wszystko to przekształca się w przygotowanie. Ale nie zdradzę ci całej drogi od razu. Wiara rośnie, gdy jest poddawana próbie krok po kroku. Dlatego pozwalam, aby każde objawienie nadeszło we właściwym czasie, aby twój duch mógł się wzmocnić, a ty nauczyłeś się ufać nawet bez patrzenia. To, co teraz czujesz, to początek nowej symfonii, a ja, dyrygent, stroję każdą nutę. Przygotuj się, bo wkrótce zobaczysz, co dla ciebie przygotowałem i zrozumiesz, że każde opóźnienie było w rzeczywistości przygotowaniem do czegoś większego, niż sobie wyobrażałeś. Moje dziecko, zrozum ciężar tej chwili. To, co słyszysz, to nie tylko przesłanie. To święte powołanie. Te słowa mają moc otwierania drzwi i zmieniania losów. Jeśli zdecydujesz się iść ze mną, poprowadzę cię do życia przepełnionego celem, pokojem i prawdziwą obfitością. Ale jeśli pozwolisz, by strach lub wątpliwości cię powstrzymały, przegapisz nie tylko okazję, ale także błogosławieństwa, które miały przejść przez twoje ręce i dotrzeć do innych. Ponieważ to, co w tobie umieszczam, nigdy nie jest tylko dla ciebie.
Ma płynąć, dotykać, przemieniać i uzdrawiać serca, których możesz nigdy nie poznać. Twoje posłuszeństwo zmienia historię, Twoja wiara porusza rzeczywistości, a każde tak, które mi dajesz, otwiera ścieżki do cudów, których echo wykracza poza Twoje czasy. Dlatego przemawiam z takim naciskiem do Twojej duszy, ponieważ Twoje decyzje w tej chwili będą miały echo daleko poza teraźniejszością. Ale nie popełnij błędu. Moje zaproszenie nie niesie ze sobą potępienia ani ciężaru. Przychodzi odziane w miłość, piękno i obietnicę. Nie jestem tylko kolejnym głosem wśród wielu. Jestem żywym słowem, Stwórcą, który stworzył cię w tajemnicy, który policzył twoje dni, zanim nastał pierwszy. Przychodzę nie z banałami ani pustymi obietnicami, ale z prawdą, która wyzwala, miłością, która przywraca to, co świat zniszczył, i celem, który nadaje sens temu, co wydawało się utracone. Każdy szczegół twojej podróży ma znaczenie. Nic nie poszło na marne. Każda łza została zebrana, każda cicha modlitwa wysłuchana, a każdy ukryty ból stał się linią w idealnym projekcie, który realizuję w twoim życiu. Moja troska o ciebie jest niezrównana. Nie ma innej miłości, która dorównuje mojej, ani planów, które byłyby tak bliskie tym, które przygotowałem dla twojej przyszłości. Nie tylko towarzyszę ci w ciemnych dolinach, ale przemieniam te same doliny w kwitnące ogrody. Nie tylko obdarowuję cię błogosławieństwami, ale kształtuję twoje serce, abyś mógł je mądrze podtrzymywać. To czas, by spojrzeć poza pozory, by zrozumieć, że ta rozmowa między tobą a mną jest punktem zwrotnym. Wszystko, czego doświadczyłeś, cały ból i triumfy, każda cisza i zapomniana modlitwa, doprowadziły cię tutaj. Potwierdzam, wciąż jesteś w zasięgu mojej ręki. Nigdy nie zbaczaj z drogi mojej miłości. Zbliż się. Jest jeszcze więcej do odkrycia, więcej do przeżycia, więcej do stania się. Spłatam luźne nici twojej historii, te, które uważałeś za stracone, i przekształcam je w wspaniały gobelin. Zaufaj mi. Nawet gdy wszystko wydaje się zagmatwane, wiedz, że moja sztuka wciąż trwa, a kiedy ostateczny obraz zostanie odsłonięty, zobaczysz, że nic nie zostało zmarnowane. Niech więc to słowo spocznie w twoim sercu, jak płomień zapalony w środku nocy. Bo to, co zaczyna się dziś, to przebudzenie czegoś nowego, a ja, twój Bóg, dopiero zaczynam pokazywać ci to, co dla ciebie przygotowałem.
Dotarłeś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Nic w tym, co się wydarzy, nie jest przypadkowe. Ta chwila została przygotowana, zaaranżowana i ukształtowana dla twojego duchowego przebudzenia. Wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, łzy, oczekiwanie, nowe początki, posłużyło do wypolerowania twojej wiary niczym złota w ogniu. Teraz stajesz w obliczu spełnienia obietnic, które od dawna w tobie kiełkowały. Ale jest coś istotnego. Musisz wybrać pozostanie. Wybierz słuchanie do końca, wiarę nawet bez zrozumienia i podążanie dalej, nawet gdy wiatr wieje przeciwko tobie. Ponieważ w nadchodzących dniach twoja wierność będzie kluczem, który otworzy drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Drzwi, które były zarezerwowane, czekające na moment, w którym twoje serce będzie gotowe je przyjąć. Jestem tutaj i chcę, żebyś wiedział, że cię nie zawiodę. To jest twój moment, by pochylić serce, uciszyć wewnętrzny hałas i usłyszeć delikatny dźwięk mojego głosu. Ponieważ historia dopiero się zaczyna, a jest tak wiele więcej, co chcę ci wyjawić. Poczuj teraz, jak atmosfera wokół ciebie się zmienia. Coś porusza się w niewidzialnym. To nie tylko emocja czy zbieg okoliczności, to początek duchowego przeobrażenia. Głębokie przebudzenie tego, co zasiałem w tobie na długo przed rozpoczęciem jakiejkolwiek walki. Widziałem ciężar, który nosiłeś w milczeniu. Widziałem pytania, które wołały w tobie, gdy odpowiedzi zdawały się ucichnąć. Widziałem dni, kiedy twoja wiara drżała, a ty jednak postanowiłeś kontynuować modlitwę. I dlatego dziś tchnę nowe życie w pozostały popiół. Ogień w tobie rozpala się na nowo. Ogień, którego nie zgaśnie strach ani nie udusi wątpliwości ani opinie tych, którzy nie rozumieją, co w tobie robię. To, co czujesz teraz, to zew niebios. To dźwięk mojego ducha budzącego to, co było uśpione. Wszystko, co się do tej pory wydarzyło, nawet pustynie i burze, nie było oznaką porzucenia, ale częścią treningu. Podczas gdy myślałeś, że o tobie zapomniano, ja wzmacniałem twoje korzenie, zapuszczając je wystarczająco głęboko, by podtrzymać nadchodzące żniwo. I słuchaj uważnie, żniwo jest bliskie. Tak bliskie, że powietrze już zaczyna pachnieć nowymi początkami. To, co ma się wydarzyć, to nie tylko zwykła zmiana. To transformacja, która dotknie każdego zakątka twojego życia. Dlatego mówię do ciebie teraz, zanim fale moich błogosławieństw napłyną z siłą, aby twoje serce było niezachwiane.
Bo jeśli nie jesteś we mnie zakorzeniony, sama obfitość, którą zsyłam, może stać się ciężarem. Więc weź głęboki oddech i wyobraź sobie. Wyobraź sobie, jak pękają łańcuchy, które kiedyś cię krępowały. Wyobraź sobie, jak drzwi, które wydawały się zamknięte na klucz, otwierają się przed tobą. Wyobraź sobie, jak śmiech powraca do twojego domu i jak pokój wypełnia przestrzeń, którą kiedyś opanował niepokój. To nie fantazja. To proroctwo. To są realia tego, co zamierzam zamanifestować w twoim życiu. Ale jest jedna zasada, o której musisz pamiętać. Uwierz, zanim zobaczysz. Wiara jest językiem mojego królestwa, a zaufanie jest gruntem, na którym rozkwitają moje obietnice. Nic w twojej podróży nie jest przypadkowe. Każdy krok, każde oczekiwanie, każdy objazd były częścią większego planu. Przygotowałem spotkanie między twoją wiarą a spełnieniem moich obietnic. I teraz nadszedł czas, gdy te dwie ścieżki się skrzyżują. Oczywiście, wróg próbował wypaczyć tę prawdę, szepcząc, że poniosłeś zbyt wiele porażek, że czas minął, że drzwi się zamknęły. Ale to kłamstwa. Ja jestem tym, który przemienia błędy w doświadczenia, który odkupuje zmarnowane lata i wydobywa piękno z popiołów. To, co świat nazywa porażką, ja wykorzystuję jako fundament cudów. Twoja przeszłość cię nie wiąże. Stanie się żywym świadectwem mojej wierności. Zrozum, nie chodzi tylko o twój sukces czy wygodę. Chodzi o duchowe dziedzictwo, które budujesz. Każda decyzja wiary, którą podejmujesz, odbija się echem przez pokolenia. Kiedy decydujesz się zaufać, torujesz drogę innym, by znaleźli nadzieję. Torujesz drogę, którą twoi duchowi potomkowie będą podążać z większą łatwością, ponieważ ty postanowiłeś pozostać na nogach. Tak, bitwy nadejdą, ale nie stawisz im czoła sam. Przyodzieję cię w mój autorytet, wzmocnię twoje ramiona i otoczę niebiańską armią. To, co robię w twoim życiu, nie przypomina żadnej oferty, jaką oferuje ten świat. Świat oferuje ulotną ulgę, ja oferuję trwałą transformację. Nie zmieniam tylko tego, co na zewnątrz, przywracam to, co w środku. Opatrywam rany, których nikt nie widzi, kształtuję twój charakter i uczę cię kroczyć stabilnie, nawet gdy grunt wydaje się chwiać. Błogosławieństwa, które ode mnie pochodzą, nie przynoszą ciężaru, ale pokój. Nie przynoszą wątpliwości, ale bezpieczeństwo. I po tym poznacie, że to ja działam, bo radość przyjdzie wraz ze zwycięstwem, a spokój będzie pieczęcią mojej obecności. Jesteście w przełomowym momencie waszej historii. To, co was czeka, głęboko was przemieni. Nie patrzcie w przyszłość z lękiem, lecz z oczekiwaniem.
Będę was prowadził każdym krokiem. Każda przeszkoda będzie okazją, by objawiła się w was moja chwała. A każda cisza będzie przygotowaniem do świadectwa, które jeszcze dacie. Bądźcie blisko mnie. Nie odwracajcie wzroku. Niech wasze serce będzie wrażliwe, bo to, co wam pokażę, was zaskoczy. Już zostaliście złapani w sieć mojego miłosierdzia i teraz nic nie może was oddzielić od celu, który wam wyznaczyłem. To jest podróż, dla której się narodziliście. A ja, wasz Bóg, będę kroczył u waszego boku na każdym kroku. Znam bitwy, które stoczyliście, długie noce, ciemne doliny. Ale wiem też, że w was jest płomień, który nigdy nie zgasł. I to właśnie ten płomień przychodzę dziś rozpalić na nowo. Ponieważ nadszedł czas żniwa i zaczyna się on teraz, w twoim sercu. Nie pozwól nikomu wmówić ci, że bolesny rozdział, który przeżyłeś, przypieczętowuje koniec twojej historii. Pamiętaj, cokolwiek stanęło ci na drodze, nie przyszło po to, by cię zniszczyć, ale by zahartować twoją istotę niczym ogień oczyszczający metale i ujawniający blask ukryty pod brudem. Każda wylana łza, każde błaganie, które rozbrzmiewało echem w ciemności, każda noc, kiedy czułeś się niewidzialny lub zapomniany, wszystko to zostało odnotowane i zachowane z sensem. Widziałem. Powiedziałem. A te wspomnienia, te ślady, które czas uparcie nazywa porażkami, przekształcę w opowieść o wierności. Chmury, które cię okrywały, rozstępują się. Prześwit światła zaczyna przebijać szarość, nie przypadkiem, ale dlatego, że działa coś większego niż ty sam. Kiedy wróg myślał, że może wykorzystać twoje wyczerpanie, by zmiażdżyć twoją duszę, nastąpiła interwencja. Byłeś osłonięty, chroniony przez moc, która nie zna granic, zapieczętowany tym, co przynosi odnowę i obronę. Nic, co zostało rzucone na ciebie, nie będzie miało władzy, żadna klątwa, żadne kłamstwo, żadna intryga cieni. Jesteście potwierdzeni, mile widziani i chronieni w bezpiecznym miejscu, poza zasięgiem oskarżeń, które próbują sprowadzić was do waszych błędów. Tak, były decyzje, których żałowaliście. Tak, były chwiejne kroki. Ale to nie jest wasz ostateczny wyrok. Przebaczenie, które rozciąga się nad waszym życiem, usuwa uścisk tych porażek. Współczucie, które was otacza, przepisuje wasze przeznaczenie ku pełnemu nadziei zakończeniu. Dziś to, co wydawało się być waszym ciężarem, zaczyna się rozpuszczać pod wpływem większej prawdy. Nie jesteście definiowani przez swoje słabości, ale przez to, co wam obiecano. Jestem waszą ochroną, gdy głosy uparcie przywołują przeszłość. Interweniuję, gdy fale próbują zagłuszyć wasz oddech. Nakazałem spokój pośród burz i uczynię to ponownie dla was. Siły, które wznosiły się do ataku w chwilach waszej kruchości, po prostu zignorowały tych u waszego boku i dlatego zawiodły.
Moja dłoń była mocno trzymana w waszej, nawet gdy, zmęczeni, nie mogliście jej utrzymać. Działam jako prawnik, przedstawiając niezbite dowody w sali sądowej twojego życia. Poświęcenie, przymierze, obietnice, a w świetle nich werdyktem jest wyzwolenie. Wyzwolenie z łańcuchów smutku, z narracji o porażce, z głosów, które mówiły ci, że nigdy się nie podniesiesz. Zamieniam ciężar, który cię uciska, na olej radości. Nakładam na twój umysł uzdrawiające namaszczenie, które przywraca myśli i odnawia wzrok. Nie proszę cię, abyś ukrywał swój ból lub udawał odwagę, przynieś to wszystko do mnie. Płacz, kiedy trzeba. Wylej swoje lęki, frustracje i uciszone brzemiona. Ja je poniosę. Będę cię wspierał. I nie czekaj na jakąś odległą datę, aby poczuć zmianę. Nawet teraz, w ciszy tej chwili, jest uścisk, który otula cię tam, gdzie siedzisz. Jest obecność, która wyciąga rękę i leczy rany skrywane latami. To nie fantazja, to moja rzeczywistość przecinająca się z twoją, działająca od wewnątrz na zewnątrz, zastępująca resztki wczorajszego dnia esencją mojej radości. Idąc ku wschodzącemu dniowi, nieś ze sobą nie okruchów bólu, lecz zapach odnowy. Unieś twarz i pozwól światu zobaczyć odnowę, która w tobie zachodzi. Siła, która powraca na twoje oblicze, będzie bardziej wymowna niż jakiekolwiek wyjaśnienie. Pokój, który zamieszkuje twoje serce, przemówi głośniej niż twoja przeszłość. Kiedy będziesz szedł oświecony tym pokojem, staniesz się kanałem uzdrowienia dla otaczających cię osób. Twój dom odczuje przemianę, więzi się ocieplą, napięte słowa ustąpią miejsca śmiechowi i pojednaniu. Tam, gdzie był konflikt, zasieję harmonię. Tam, gdzie była cisza, powstaną pieśni. W twoim otoczeniu zabłyśnie światło, którego nie da się przyćmić i wielu zostanie przyciągniętych nie ludzkimi zasługami, ale tym, co w tobie działam. Będą tacy, którzy nie rozumieją i stawiają opór. Niektórzy nawet wolą widzieć cię zranionego, ponieważ twoje uzdrowienie konfrontuje się z tym, co wiedzą. Zostaw ich mnie. Jestem w stanie poradzić sobie z przeciwnymi sercami. Twoim powołaniem jest teraz patrzeć na drogę, którą otwieram, a nie forsować skróty. Krok po kroku wzniesiesz się na nowy poziom, silniejszy, bardziej kompletny, bardziej świadomy mojego miłosierdzia. To jest punkt zwrotny. Burza straciła już nad tobą swoją siłę. Chociaż chmury mogą nadal kropkować horyzont, żadna z nich nie ma mocy, by unieważnić to, co ogłosiłem nad twoim życiem. Weź mnie za rękę. Chodź ze mną. Nauczę cię przechodzić przez te same wody, które kiedyś groziły ci utonięciem, teraz stojąc na nich mocno. Posłuchaj mnie, żadna przemoc, żaden szept ciemności, żadne wspomnienie przeszłości nie będzie miało siły, by wciągnąć cię z powrotem w rozpacz, z której już cię uratowałem. Nie zatoniesz ponownie. Całkowicie owinąłem cię płaszczem mojej miłości i nic nie może zburzyć tego, co nad tobą ustanowiłem.
Nawet gdy niebo wydaje się ciemnieć, a wiatry niepewności zaczynają wiać, pamiętaj, nie jesteś już tym, który drżał przed burzami. Ukształtowałem cię w głębi zaufania. Nauczyłem twoje serce spoczywać w wierze, twojego ducha wznosić się ponad strach, a twój umysł rozpoznawać prawdę, gdy kłamstwa próbują ukryć się pod maską rzeczywistości. To, co kiedyś cię powaliło, stanie się teraz kamieniem milowym, który wyniesie cię na nowy poziom wiary i autorytetu. Głosy, które pragną pochłonąć twój spokój, są bezsilne wobec tego, kto kroczy pod sztandarem mojego imienia. Jesteś pod moją nieustanną strażą, otoczony moją obecnością jak mury, których zło nie może przeniknąć. Z każdym świtem przynoszę ci nowe słowa odnowy, nadziei i równowagi. Wlewam spokój w twoje myśli, uspokajam burzę umysłu i przywracam to, co zubożenie i zniszczenie dni próbowało pochłonąć. Moim pragnieniem jest nie tylko ukoić twoje serce, ale je wzmocnić, aż nic na tym świecie nie będzie w stanie nim wstrząsnąć. Nie jesteś słaby, gdy spoczywasz we mnie. Jesteś twardy jak skała, ponieważ moja siła pulsuje teraz w tobie. Dlatego wzywam cię do schronienia, które zbudowałem specjalnie dla twojego ducha świętego miejsca, gdzie zgiełk świata cichnie przed delikatnym dźwiękiem mojego głosu. Ucisz na chwilę chaos i pozwól sobie poczuć czystość mojej miłości. To nie jest ulotne uczucie, które zmienia się w zależności od okoliczności. To wieczny prąd, który płynie nieustannie, idealnie ukształtowany, by wypełnić luki w twoim sercu. Cenię cię w sposób, którego twój ludzki umysł ledwo pojmuje. Chcę, aby ta miłość zmieniła sposób, w jaki postrzegasz siebie, aż nie będzie miejsca na wątpliwości ani poczucie winy. Kiedy ludzie próbują ukraść twój spokój, wyssać twoją energię lub rzucić w ciebie krzywdzącymi słowami, pamiętaj, mają moc tylko wtedy, gdy im na to pozwolisz. Skup wzrok na mnie, a zobaczysz, jak każdy cień rozpływa się w świetle mojej obecności.